Listopad to miesiąc wspomnień i zadumy.
1 i 2 listopada wspominamy naszych bliskich zmarłych, a 11 bardzo ważne, w szczególności dla Polaków, wydarzenie historyczne.
Co i w jaki sposób wspomina się 11 listopada w Rzgowie, o tym w serwisie informacyjnym. W serwisie informacyjnym RMG witają Klaudia Muras i Agnieszka Marchewczyńska.
Jesteśmy w Rzgowie. Za chwilę w tym właśnie miejscu zaczną się uroczyste obchody 96. rocznicy odzyskania niepodległości.
Zapraszamy na relację z tego wydarzenia, ale zanim to nastąpi, kilka informacji z historii. Nasi reporterzy sprawdzili, czy rzgowianie wiedzą, co świętują.
Jakie święto obchodzimy 11 listopada?
Niepodległości.
Dobrze, dziękujemy. W którym roku Polska odzyskała niepodległość?
W 18, 1918.
Dobrze, dziękujemy.
Dobry. Kim był Józef Piłsudski?
Był koszykarzem.
Dziękuję. Dobry. Ile lat Polska była pod zaborami?
Nie wiem, nie pamiętam.
A kim był Józef Piłsudski?
No, był prezydentem.
Dzień dobry. Ile lat Polska była pod zaborami?
123 lata.
A kim był Józef Piłsudski?
Marszałkiem, przede wszystkim marszałkiem Polski.
Wiedza mieszkańców Rzgowa nie jest najgorsza, a jak było naprawdę? Nasi reporterzy przygotowali krótkie powtórzenie z historii.
11 listopada 1918 roku, po 123 latach zaborów, Polska odzyskała niepodległość. Paradoksalnie wolność Polakom zwróciła I wojna światowa. Konflikt między zaborcami trwał 4 lata. Zakończono go podpisaniem w pewnym wagonie kolejowym pod Paryżem właśnie 11 listopada 1918 roku traktatem pokojowym. Tego samego dnia Józef Piłsudski przejął władzę wojskową i dowództwo wojsk polskich. Dziś obchodzimy rocznicę tego wydarzenia. Za nami przedstawiciele władz, szkół, organizacji i mieszkańców gminy Rzgów, którzy przemaszerują do kościoła parafialnego, gdzie odprawiana zostanie uroczysta msza święta w intencji ojczyzny.
Budujcie Polskę na zagonie, w mieście, kopalni, w każdej pracowni, w duszach, rodzinach i parafiach. Umacniajcie Królestwo Chrystusowe, iżby w odbudowanej ojczyźnie każdy czuł się dobrze jako człowiek, jako obywatel państwa, jako wyznawca ewangelicznej prawdy, jako wierny syn Kościoła.
Tak pisał przed 65 laty sługa Boży kardynał August Hlond, prymas Polski, w liście orędziu do ludności osiedlającej się na tak zwanych ziemiach odzyskanych. Te słowa nie straciły na aktualności, przywołujemy je dzisiaj, kiedy obchodzimy 96. rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. Kiedy gromadzimy się dzisiaj w świątyniach, na placach, aby wspominać ten ważny dla Polski dzień i aby modlić się za naszą ojczyznę, aby w tej niepodległej ojczyźnie każdy czuł się dobrze, aby w naszej niepodległej ojczyźnie każdy miał swoje miejsce i był uszanowany. O to będziemy prosić, wspominając tę wielką daninę krwi, ofiary, jaką złożyli nasi przodkowie, abyśmy mogli cieszyć się niepodległą ojczyzną. Na tym grodzisku.
Kolejnym elementem uroczystości jest krótki program artystyczny przygotowany przez uczniów gimnazjum i Gminnego Ośrodka Kultury.
Dzień 11 listopada kojarzymy z Dniem Odzyskania Niepodległości w 1918 roku. W historii jednak pewne daty się powtarzają, tworząc dodatkową symbolikę. Tego samego dnia, ale na początku pierwszej wojny, czyli w 1914 roku, rozpoczęła się Bitwa Łódzka. Po 20 listopada walki dotarły tu, pod Rzgów. Co wiedzą o tych wydarzeniach dzisiejsi młodzi rzgowianie?
Pewnie niewiele. Kto by tam interesował się tym, co było 100 lat temu? Jakaś bitwa, Rosjanie, Prusacy, Polacy, groby na cmentarzu w Gadce. Nie ogarniam tego. To nie są tematy z filmów na YouTube czy portalu na F, którego nie będę reklamować. Po co to komu? Czy to może mieć jakiś wpływ na współczesność?
Postawiłeś słuszne pytanie. Jednak znam takich, którzy się tym interesują i potrafią to objaśnić. To uczniowie Gimnazjum imienia Kazimierza Jagiellończyka w Rzgowie. Patrz, mamy ich prezentację.
Deszcz, jesienny deszcz, smutne pieśni gra. Mokną na nim karabiny, hełmy kryje rdza.
W sumie w operacji łódzkiej brało udział ponad 600 tysięcy żołnierzy. Zginęło około 200 tysięcy, z czego 110 tysięcy żołnierzy armii rosyjskiej, 90 tysięcy z armii niemieckiej i austriackiej, w tym kilkanaście tysięcy Polaków, którzy walczyli we wszystkich trzech armiach przeciwko sobie.
Za życia skłóceni, śmiercią pogodzeni, razem złożyli tu kości, gdyż nie to ważne, kim byli, co dotychczas znaczyli, lecz że dochowali wierności. Walczyli we wszystkich trzech armiach i oddawali swe życie w nadziei na odzyskanie niepodległości.
Rozdzielił nas, mój bracie, zły los i trzyma straż. W dwóch wrogich sobie szańcach patrzymy śmierci w twarz. W okopach pełnych jęku, wsłuchani w armat huk, stoimy na wprost siebie, ja wróg twój, ty mój wróg. Las płacze, ziemia płacze, świat cały w ogniu drży. W dwóch wrogich sobie szańcach stoimy, ja i ty.
O nie myśl o mnie, bracie, w śmiertelny idąc bój, i w ogniu moich strzałów jak rycerz mężnie stój. A gdy mnie z dala ujrzysz, od razu bierz na cel i do polskiego serca moskiewską kulą strzel. Bo wciąż na jawie widzę i co noc mi się śni, że ta, co nie zginęła, wyrośnie z naszej krwi.
Tam właśnie teraz rozkwitły kwiaty, stokrotki, fiołki, kaczeńce i maki. Pod polskim niebem, w szczerym polu Wyrosły ojczyste kwiaty, w ich zapachu urodzie jest Polska.
Ostatnim elementem uroczystości rocznicowych jest złożenie kwiatów pod pomnikiem Nieznanego Żołnierza na cmentarzu parafialnym.
11 listopada wypadają bardzo popularne imieniny. Tego dnia swoje święto obchodzi Marcin. Z tej okazji w Poznaniu wypiekane są rogale świętomarcińskie. Sprawdziliśmy, co to takiego. Czy pani wie, co to są rogale świętomarcińskie i czy mają je państwo u siebie w piekarni?
Rogale świętomarcińskie to są pieczone na dzień 11 listopada, ale u nas nie ma tej tradycji w naszym regionie i z tego tytułu nie pieczemy tego. Pieczemy zwykłe rogaliki, też bardzo smaczne.
Dziękuję bardzo. Czy wie pani może, co to są rogale świętomarcińskie i gdzie się je wypieka?
No niestety jeszcze się nie dowiedziałam tego, ale następnym razem może u nas już będą.
Super, dziękujemy bardzo.
Rogale świętomarcińskie to tradycyjny poznański smakołyk wypiekany z okazji imienin Marcina. To rogale z masą makową, orzechami i lukrem.
Niestety w Rzgowie nie znaleźliśmy rogali świętomarcińskich, za to mamy gęsiny.
11 listopada to wyjątkowe święto dla Polaków. Pamiętajmy o nim i szanujmy to, że żyjemy w niepodległym kraju, bo wolności nie dostaje się raz na zawsze. Dla RMG mówiła Ola Zielska.